Cześć wszystkim. Dziś mamy pierwszy dzień wiosny i zaczynamy ten dzień od wysiewu. Mam przygotowany bób na różnych taczkach, jest go bardzo, bardzo dużo. Mąż mi tutaj przygotował fajnie tutaj te rurki, żeby potem wyłożyć na nie agrowłókninę, co ochroni moje młode siewki przed chłodem, przede wszystkim przed wiatrem. Ja będę sobie, tak jak widzicie, sadzić w tych przestrzeniach pomiędzy tymi rurkami po 12 sztuk. Dlatego po 12, że mam po tyle sztuk jednej odmiany. Tak jak możecie zobaczyć, to wszystko, co tutaj jest, to jest bizon. Wysiany 17 marca. Wszystkie te boby, które teraz zobaczycie, są wysiane tego samego dnia. Tutaj mamy również 12 sztuk i jest to bób Bachus i tak dalej, i tak dalej. Nie przedłużając, biorę się do sadzenia. I pokazywałam Wam te doniczki wcześniej. Kupiłam je ze względu na to, że łatwo potem wyciągnąć z niej roślinkę. Po prostu wysuwamy, ona jest mięciutka, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Można zobaczyć, jak ładnie są przyrośnięte korzenie. Dół mam już przygotowany, częściowo przeze mnie, częściowo przez jakiegoś gryzonia. Także coś przypuszczam, że będzie się w tym roku działo. Zakładam, że tutaj krety i inne stworzonka będą mocno działać. Ale miejmy nadzieję, że dużych strat w plonach nie będzie. I gotowe. Ok, mamy już całą grządkę wypełnioną bobem, więc najwyższa pora, żeby sobie ją teraz okryć agrowłókniną. Na razie poszedł sam bób w tej pierwszej grządce, w kolejnych też pójdzie bób i groszek cukrowy. I to będzie wszystko, jeżeli chodzi o wysadzenia dzisiaj, dlatego że jeszcze ziemia jest chłodna, a wiadomo, czym będzie lepiej nagrzana, tym roślinki będą miały łatwiejszy start i po prostu będą lepiej rosnąć. Jeżeli chodzi o siewy, to jeszcze się wstrzymam do siania bezpośrednio w gruncie. Na tę chwilę chciałabym właśnie wysadzać to, co już mam, czyli właśnie bób i groch cukrowy. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.